Dzień dobry! Tak jak Wam wcześniej obiecaliśmy, przybliżymy Wam popularną na całym świecie grę miejską geocaching. Nie generuje żadnych kosztów, nie trzeba wkładać żadnej kasy, nic, kompletnie jest całkowicie darmowa. Potrzebne jest tylko tak: długopis, dobre chęci, troszkę wolnego czasu i oczywiście ściągnięta aplikacja ze sklepu Play.
Naciskamy lokalizację, zlokalizowało nas. O, akurat mamy przed sobą zieloną skrytkę, w którą klikamy. Jesteśmy pięćdziesiąt osiem metrów od tak zwanego kesza. Udajemy się na miejsce.
Współrzędnych w podpowiedzi jest w pobliżu rynny. Mamy tu jedną rynnę. No i gdzie może być ten skarb ukryty? Patrzymy. Za rynnami sprawdzaliśmy, nie było. Za tą też nie. Gdzie to może? I słuchajcie, jest świeżo usypany tutaj taki z kamieni, jakby, jakby coś, świeżo usypane. Zobaczmy, może tam coś jest, może tam coś jest.
I mamy. I mamy coś takiego. W środku mamy ołówek, tak zwany logbook, w który należy się wpisać datę i swój nick z aplikacji. Zostawiamy to później wszystko tak samo.
Przy okazji, przy geocachingu możemy poznawać różne lokalizacje, ponieważ skarby ukryte są wszędzie, po prostu wszędzie. Nasze skrytki przyjmują najmniej oczekiwaną formę, jak na przykład ta. I proszę bardzo, i tu się wpisujemy i odkładamy na miejsce. Bach! W odpowiedzi było grzybek. Tarą. Ups. Co kto by się spodziewał?
I proszę, i nasz logbook.
Kończy się w strugach deszczu, ale jeszcze ostatnia, ostatnia, dzisiaj ostatnia. Idziemy po krzaczorach. Ach, tu.
Tu była podpowiedź magnetyk. Otwieramy. Tarą!
Dzięki tej zabawie poznajemy miejsca, które są tak naprawdę bardzo blisko nas, ale o których istnieniu nie mieliśmy zielonego pojęcia. Pogoda dzisiaj troszkę nie sprzyja, więc jesteśmy zmuszeni już skończyć, ale w następnych odcinkach pokażemy Wam nieco więcej. Z każdym dniem będziemy Wam przybliżać ideę i fenomen, fenomen tej zabawy.